Modelowanie przeznaczenia. No właśnie, czy to nie jest sprzeczność słowna? Przeznaczenie wydaje się czymś, co jest nam z góry dane, coś, co jest nieuchronne. Czy możemy je modelować, możemy na nie wpływać?
Ja sobie przygotowałem taką definicję z encyklopedii PWN, czym jest przeznaczenie. Otóż encyklopedia podaje, że przeznaczenie, czyli los, dola, fatum, czyli coś, co jest powiedziane, przepowiedziane, rządzone przez bogów, nieodwołalna konieczność, czyli coś, czego zmienić nie można. I takie jest pojęcie, prawda, przeznaczenia. Ludzkość od zarania dziejów, obserwując, co się dzieje z naturą, obserwując swój los, poszukiwała sobie jakiegoś wytłumaczenia na to, że to się w ten sposób dzieje, że ja nie mam wpływu na pewne rzeczy, w związku z czym wymyśliliśmy sobie przeznaczenie. Czyli tak naprawdę przeznaczenie, można by powiedzieć, jest swego rodzaju wytłumaczeniem sobie samemu, że nie mam wpływu na pewne rzeczy. Co nie do końca jest prawdą, bo są rzeczy, na które nie mamy wpływu, na przykład trzęsienie ziemi w Japonii. Ja nie mam wpływu, pani nie ma wpływu, pani podejrzewam też nie, <laughs> chociaż nie wiadomo. <laughs> Ale na przykład na to, w jaki sposób się będziemy czuć dzisiaj, jakie będą relacje z naszymi najbliższymi, jakie będą moje zarobki, w jakiej pracy będę na przykład w tym momencie pracował, w jaki sposób będę żył, gdzie będę żył, to zależy ode mnie, to są moje decyzje. I tak naprawdę oczywiście, że możemy wpływać na swoje tak zwane przeznaczenie. Tytuł jest oczywiście troszeczkę przewrotny, no i specjalnie taki tytuł sobie tutaj sformułowałem, żeby właśnie spojrzeć na to troszeczkę, troszeczkę inaczej. Psychologowie twierdzą, że człowiek do 14 roku życia nabiera tak zwanego samokonceptu, czyli ma ukształtowaną ocenę samego siebie, ma zdanie na temat siebie, swoich możliwości i praktycznie, jeżeli do tego dołożymy jeszcze kwestię temperamentu, czy to ktoś jest bardziej introwertyczny, czy bardziej ekstrawertyczny, można powiedzieć, że mamy człowieka zamkniętego, ukształtowanego, który idzie w świat i albo mu wychodzi, albo mu nie wychodzi. I teraz, czy tak faktycznie jest? No tak na pewno jest, ale mamy wpływ na to, czy tak będzie, jak jesteśmy ukształtowani, czy tak nie będzie. My decydujemy o tym. My mamy możliwość zrewidowania opinii na temat samego siebie. I między innymi ta książka właśnie jest o tym, o możliwości zrewidowania opinii na temat samego siebie.
A w recenzjach pańskiej książki czytamy: warto porozmawiać z takim trenerem. Tak, porozmawiać, bo to nie jest zwykła lektura. Zaś inna recenzja mówi: tę książkę czytelnik musi dopiero napisać sam, o sobie. A kiedy książka już powstanie, jej autor-czytelnik dowie się o sobie kilku zaskakujących prawd. O co chodzi? Czy to nie jest taka zwykła książka, którą dostajemy i czytamy do poduchy?
Znaczy, ja powiem tak. Recenzje mnie bardzo zaskoczyły, kiedy je przeczytałem, bo nie spodziewałem się aż tak dobrych recenzji, aż tak pozytywnych i tak trafiających w sens tej książki. I tu bym chciał przy okazji podziękować pani Małgorzacie Potockiej, Monice Wasowskiej, Andrzejowi Nierychu, Andrzejowi Supronowi, Andrzejowi Wójcikowiczowi za to, że dali mi te recenzje i napisali wiele prawdy. Mianowicie ta książka nie jest zwykłą książką. Ja przeczytałem setki książek, właśnie między innymi też o samorozwoju, o psychologicznych takich. I to, co mi zawsze brakowało w tych książkach, to było coś dalej. Przeczytałem książkę, odłożyłem na półkę, zapomniałem. Wróciłem może do niej za rok, za dwa, może nigdy. Brakowało mi czegoś takiego jak kontaktu z tą treścią tej książki, takiego dokładnie, interakcji, tak?
Interakcji.
Czyli, że ktoś mi pokazuje coś, ja to robię. I ja postanowiłem połączyć, ponieważ trenerem jestem, prowadzę szkolenia już od 9 lat i postanowiłem, że połączę książkę ze szkoleniem. I tak właśnie powstała ta książka. Ona w swojej konstrukcji jest taka, zresztą wystarczy ją wziąć do ręki i zobaczyć właśnie, że jest dużo punktów, podpunktów, jakichś <laughs> zadań, wypunktowań.
Zadań, ćwiczeń.
Czasami 4 strony to nie ma tekstu, tylko jest 1, 2, 3, 4 i coś masz tam napisać. I taki jest ten sens, że masz tą książkę przerobić w cudzysłowie.
To my teraz na pytanie, co robimy? Bierzemy się za wykonywanie <laughs> ćwiczeń z książki i bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękuję również. Do widzenia.